Proszę bardzo, Grysiak i Goździewski. Jak zwykle grają w karty zamiast być na lekcji. Zapraszam panów do siebie. Już raz, dwa. Proszę.
Cześć, witajcie w naszym nowym projekcie. Jest Grysiak.
Jest Goździewski.
Postanowiliśmy wrócić do szkoły średniej. Jesteśmy dzisiaj, zaczynamy od mojej szkoły, Zespołu Szkół Budowlanych.
Czyli jesteśmy na śmieciach, na starych śmieciach u Adama. Jest razem z naszym gościem, panią Magdaleną Popielewską.
Dzień dobry.
Także jesteśmy w mojej ukochanej budowlance. Po 19 latach od matury wróciliśmy. Znaczy ja wróciłem, bo Sebastian chodził gdzieś indziej do szkoły. Zawsze przygotowujemy się do naszych programów i ja zawsze czerpię wiedzę z Bydgoszczan, z tego portalu na Facebooku. I zadałem pytanie, czym się kierujecie, wybierając średnią szkołę? I dostaliśmy kilka pytań. Podstawowa rzecz to kierunki.
Podstawowe kierunki, które u nas są w szkole, to wszystkie są budowlane tak naprawdę. Technik budownictwa od zawsze, technik renowacji elementów architektury, technik geodeta, technik budowy dróg. Mamy również szkołę branżową, murarz tynkarz, monter robót wykończeniowych, dekarz, instalator. Także kierunków jest bardzo, bardzo dużo. Ale co jest ważniejsze, myślę, że oprócz tych podstawowych kierunków do każdego z nich wprowadzamy innowacje. Innowacje są takie dodatkowe umiejętności, które są niezbędne na rynku pracy i w przypadku technika budownictwa mamy takie innowacje jak CAD, czyli komputerowe wspomaganie projektowania, gdzie uczniowie uczą się projektowania na komputerach. Mamy również budownictwo energooszczędne, to a propos o tym, o czym rozmawialiśmy chwilę wcześniej, gdzie uczniowie uczą się właśnie, czym jest energooszczędność, czym są domy pasywne energooszczędne. Mamy geodezję wojskową, gdzie pracujemy dla wojska i robimy projekty dla wojska. Współpracujemy z 6. Oddziałem Wojsk Geodezyjnych w Toruniu. Ciekawym kierunkiem są również Technik renowacji elementów architektury, gdzie jest taka innowacja architektura wnętrz. To cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Mnóstwo pięknych kobiet w tych klasach jest, więc serdecznie również zapraszamy.
A to już pani wyprzedziła kolejne pytanie, bo tutaj było właśnie pytanie, czy w budowlance są dziewczyny.
Oj, oczywiście, że są najpiękniejsze na świecie.
Bo za moich czasów, jak ja chodziłem, to było trochę mało tych dziewczyn. U mnie w klasie było 20 chłopaków i przez 5 lat, bo ja chodziłem do pięcioletniego technikum, nie było ani jednej dziewczyny. Dopiero na studniówce nam się dziewczyny pojawiły.
A
Zapraszamy.
<laughs> Zapraszam.
to takie jeszcze pytanie odnośnie tych kierunków, bo na pewno jest też wszystkich ciekawi, który jest najłatwiejszy. Gdzie nie trzeba się uczyć? No, który kierunek pozwoli, że tylko mam przyjść?
A proszę mi powiedzieć, w której szkole nie trzeba się uczyć? W tej szkole, jak i w każdej innej trzeba się uczyć. Tylko w tej szkole uczy się z przyjemnością.
I tutaj w tej szkole, jeżeli się uczysz z przyjemnością i robisz to, co kochasz, no to później dostajesz też, bo to jest następne pytanie od razu do następnego pytania, czy łatwo dostać pracę po budowlance?
Oj, zdecydowanie tak. My w tej chwili współpracujemy z bardzo wieloma firmami, które, może tak zabrzmi to bardzo kolokwialnie, na pniu zabierają naszych uczniów na rynek pracy i to również po technikum, po każdym z zawodów budowlanych, jak i po szkole zawodowej czy branżowej. Nie ma z tym żadnego problemu i co ważne, praca jest dobrze płatna.
A, takie jeszcze pytanie, bo zawsze pamiętam, że dyrektor szkoły uczył jeszcze jakichś przedmiotów. Czy pani czegoś uczy?
Mhm.
Czy...
Tak, jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych budowlanych i tych przedmiotów nauczam również teraz w tej chwili.
Tych przedmiotów. I uczniowie boją się pani? Bo pani tak z twarzy sympatyczna, uśmiechnięta, a w rzeczywistości...
To znaczy ja myślę, że to nie chodzi o to, żeby się bać nauczyciela czy dyrektora. Po prostu zajęcia muszą być na tyle przyjemne i na tyle dobrze poprowadzone, żeby uczeń z nich coś wyniósł, a niekoniecznie się bać nauczyciela, bo to chyba nie o to chodzi.
No ja...
Tutaj też są pytania, wiadomo, że do szkoły średniej już chodzą osoby, które są pełnoletnie.
Mhm.
Padło pytanie o palarnię. Ja akurat odpowiedź na to pytanie doskonale znam, chociaż nigdy nie paliłem, ale wiem, że w budowlance to chyba była jedna z pierwszych szkół w Bydgoszczy, gdzie była oficjalna palarnia, gdzie można było sobie pójść na ten ogródek, zadaszenie było i tam można było sobie tego papieroska zakurzyć, tak?
Zakurzyć.
To były dawne czasy. W tej chwili jesteśmy w miejscu publicznym.
Teraz już nie wolno.
W miejscach publicznych, gdzie my jesteśmy w tej chwili w szkole, nie ma możliwości palenia, jest zakaz.
Czyli ta palarnia, którą ja pamiętam, tamten taka zadaszone w ogródku, ten taka wiata, to już jej nie ma.
Wiaty już nie ma, zdecydowanie tak.
Aha. Aha, dobrze. To to.
A jakie tu planowane dalsze inwestycje? Coś jeszcze, rozszerzenie jakichś przedmiotów, Bo już nie...
Jeżeli chodzi o inwestycje, może niekoniecznie, jeżeli chodzi o nauczanie, to może za chwileczkę, ale w tym roku i tak naprawdę jesteście panowie jeszcze w przeddzień tak naprawdę rozpoczęcia termomodernizacji naszej szkoły. Rozpoczynamy rozbudowę warsztatów szkolnych, doposażanie warsztatów szkolnych w nowoczesne maszyny, materiały, które są używane na rynku pracy. No i cała termomodernizacja budynku, która będzie się toczyła przez jakiś czas, a zaczynamy pod koniec lutego już.
A planowany koniec? Do września? Planowane jest zakończenie?
<clears throat> No myślę, że to się trochę przeciągnie, ze względu na to, że później zaczynamy, więc na pewno nawet się przeciągnie, ale szkoła będzie piękna, ładna, wyremontowana.
I ostatnie pytanie, które zadał internauta, to Sebastian tutaj może przeczytaj, ostatnie na końcu.
Ale twojego pisma się za bardzo nie doczyta.
No dobrze, <laughs> no to ja. Czy jakieś znane osoby kończyły szkołę, budowlankę?
To był żart, ja bym przeczytał, żeby mi dobra.
<laughs>
Na pewno pan redaktor Sekielski.
No to wiem, to właśnie to pamiętam.
To na pewno.
Pan redaktor Adam.
Ja <laughs> nie jestem znany. Sebuś.
Pan redaktor Adam, jak najbardziej.
Jestem budowlańcem, a nie redaktorem.
Powiem tak, czy znane osoby? Na pewno tak. Znane na rynku budowlanym, znane osoby, które są szefami firm, dużych firm, pracujących w całej Polsce i na całym świecie. Myślę, że to jest najlepsza wizytówka nasza.
Ale nie zapominają o tej szkole, odwiedzają, przychodzą, czy
Odwiedzają, przychodzą, ale przede wszystkim wspomagają nas, jeżeli chodzi o materiały. Uczniowie mogą mieć właśnie u nich praktyki, no a potem biorą uczniów do siebie.
Ja pamiętam jeszcze za moich czasów to właściciel firmy Oreno, dosyć bardzo znana firma wypożyczająca sprzęt budowlany. To dosyć mocno, jak ja chodziłem.
No tutaj rusztowania przede wszystkim, jak najbardziej też z panem Drylem, czy Drillem, już nie pamiętam, Dryl chyba, współpracujemy.
Rusztowanie. Mhm.
Tych firm, proszę mi uwierzcie panowie, jest bardzo, bardzo dużo.
jest dużo.
Mamy klasy też patronackie z Polskim Stowarzyszeniem Dekarzy, z Polskim Stowarzyszeniem Posadzkarzy, z SGP, czyli Stowarzyszeniem Geodetów Polskich. Uczniowie otrzymują stypendia, uczniowie otrzymują możliwość dodatkowych umiejętności, certyfikatów. Powiem szczerze, że szkoła zawodowa ta, a ta, która była jeszcze naście lat temu, kiedy ja tutaj zaczynałam pracę, naście lat temu, jest zupełnie inna.
Teraz byśmy chcieli, żeby nam Pani pokazała swoją szkołę. Nie wiem, czy będzie Pani nam towarzyszyła jako przewodnik po szkole. Chcielibyśmy kilka takich miejsc charakterystycznych odwiedzić.
Z przyjemnością.
No to co, idziemy, nie?
No to w teren.
No to idziemy.
Wybrane dwie rodziny, no, którym właśnie pomagamy i teraz aktualnie organizujemy zbiórkę materiałów budowlanych dla rodziny, która no, żyje w takich warunkach, że potrzebuje gruntownego odnowienia tego domu.
W Bydgoszczy zaczęliśmy od budowlanki.
Jej.
No i dobrze.
Najlepsza szkoła.
A w której klasie jesteście?
Drugiej.
No i ile zostało wam do końca?
2 lata.
To macie taki grafik, ile wyremontujecie przez ten czas domu?
Nie, jeszcze wstępnie jest tylko jedno.
Na razie No, od czegoś trzeba zacząć.
To są ostatnie zdjęcia tak naprawdę wykonane przez panów przed zmianami.
Tutaj się odbywają zajęcia praktyczne.
Tutaj odbywają się zajęcia praktyczne. Każdy sam pracuje, każdy sam przygotowuje się później do egzaminów zawodowych. Tutaj mamy już zrobione ścianki, które też są przygotowane już do egzaminów zawodowych, ponieważ za kilka dni rozpoczynamy
egzaminy.
Dokładnie tak.
Widzieliśmy tutaj już u Pani pełno dyplomów, pucharów za pierwsze miejsce. To coś ostatnio szkoła gdzieś się udzielała, zdobyła.
Tak. Od wielu lat już szkoła zdobywa złotą tarczę w rankingu Perspektyw. To jest ranking ogólnopolskich szkół technicznych, osobno techniczne, osobno licealne. Znajdujemy się już właśnie od 5 lat w pierwszej setce szkół technicznych, których jest prawie 2000. Więc brane pod uwagę są wyniki matur, brane pod uwagę są wyniki egzaminów zawodowych, wyniki olimpiad przedmiotowych i dzięki temu, że tak dobrze właśnie wszystko zdajemy, zdajemy matury w 100%, zdajemy egzaminy w 100%, więc nie ma osób, które by nie zdały matury albo egzaminów zawodowych. Mamy laureatów i finalistów olimpiad zawodowych, geodezyjnych i budowlanych, stąd tak wysokie notowania naszej szkoły. Ze współpracy z pracodawcami otrzymujemy również nagrody z Wojewódzkiego Urzędu Pracy za najlepiej współpracującą szkołę z rynkiem pracy. Także tego naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Myślę, że może nie tyle ważne są nagrody, co działania, które podejmujemy, a to jest też bardzo ważne.
Kończymy dzisiejsze odwiedziny w budowlance. Bardzo dziękujemy, że nas pani oprowadziła. Chcieliśmy jeszcze tutaj pokazać, jak wygląda na zewnątrz, jakie jest zaplecze sportowe, jakie są boiska. Też parę słów byśmy prosili o orkiestrze budowlanki powiedzieć, bo <laughs>
Tak, w budowlance jest orkiestra Dęta, która koncertuje tak naprawdę przez cały rok szkolny. Zaczynamy grać od podstaw, więc wszyscy, którzy chcieliby się nauczyć, nie ma problemu, zawsze mogą przyjść. Instrumenty również dajemy. Serdecznie zapraszamy, a ja przy okazji dziękuję panu, że zechcieliście być w mojej szkole.
Ja również. No,
naszej szkole.
Zapraszam, naszej szkole, tak jest, bardzo serdecznie dziękuję. Miło było panów gościć, a wszystkich was zapraszam do budowlanki.
faktycznie warto.
Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.